Chciałbym Wam zaproponować inną kolejność niż tutaj jest. Zacznijmy od trójki. Moim zdaniem to jest najłatwiejszy ciąg, trzeci. Popatrzcie, jak wyglądają te wyrazy. Czy poznajecie ten ciąg? Czy go już kiedyś widzieliście? Czy wiecie, co będzie dalej? A co jeśli Wam dopiszę tutaj piątkę, a potem ósemkę, a potem trzynastkę i dwadzieścia jeden. Co powiecie na ten ciąg? Czy go gdzieś widzieliście? E, jeżeli e, rozpoznajecie tutaj ciąg Fibonacciego, to macie rację. A polega to na tym, że dodajecie dwa wyrazy i macie następny. Czyli jeżeli dodamy dwa i trzy, mamy piątkę. Jeżeli dodamy pięć i osiem, mamy trzynastkę. osiem i trzynaście, dwadzieścia jeden i tak dalej oczywiście. Możemy sobie jeszcze napisać kolejny dla ciekawskich. No i oczywiście możecie pisać dalej te wyrazy ciągi, czyli ciąg Fibonacciego właśnie tak wygląda. E, przejdźmy do czwóreczki, do następnego ciągu. E, ten ciąg ma coś wspólnego z trójeczką. Widzicie to? Mamy osiemdziesiąt jeden, czyli zapiszmy to jako potęgi. Tak, tu mamy potem dwadzieścia siedem, czyli trzy do trzeciej. Potem mamy trzy do drugiej, trzy do pierwszej, to są wiadome. I teraz co będzie dalej? No trzy do zerowej, czyli jeden, potem trzy do minus pierwszej, czyli jedna trzecia, czyli coraz to kolejne potęgi trójki, lecz zmierzające do minus nieskończoności. Jak zapisać taki ciąg? Proponuję Wam bardzo prosto. Pierwszy wyraz, tu jest jedynka, tu jest dwójka, tu jest trójka, czyli A jeden, A dwa, A trzy. Wzór na taki ciąg możemy zapisać w bardzo prosty sposób, jako trzy do pięć minus n. Dlaczego wybrałem taki sposób na zapis? Bo zauważam, że pierwszą liczbą jest cztery, a żeby czwórkę uzyskać z jedynki, trzeba odjąć ją od piątki. Spróbujcie sobie to samo dla dwójki, trójki, czwórki, piątki i zwróćcie uwagę, że na przykład tutaj ma wyjść nam trzy do zerowej. To jest piąty wyraz ciągu. pięć minus pięć to zero, czyli trzy do zerowej, dokładnie tak jak miało wyjść. To jest wzór. Przejdźmy do następnego, czyli tym razem już do piątego. Jeszcze jedynkę i dwójkę zostawiamy sobie na później, możecie się już zastanawiać. dwa, trzy, pięć, osiem, Szczerze powiedziawszy, dwa, trzy, pięć, osiem. Holender, to znowu jest Fibonacci. No to w takim razie przechodzimy do jedynki. jeden, trzy, sześć, dziesięć. Bardzo interesujący ciąg. Powiem Wam, że wydaje mi się, że widziałem coś takiego w piramidzie Pascala. Ale to, ale to chyba to tak na zygzaku idzie w tam w piramidzie. W każdym razie, jak to ogarnąć? E, zwróćcie uwagę, mamy jedynkę, potem mamy trójkę, potem mamy szóstkę, potem mamy dziesiątkę. Następne wyrazy zaraz dopiszę, jak rozkminimy, o co chodzi. Jak dostać się od jedynki do trójki? No trzeba dodać dwa. Jak dostać się od trójki do szóstki? Trzeba dodać trzy. Jak dostać się od szóstki do dziesiątki? Trzeba dodać cztery. Zatem kolejnym wyrazem będzie piętnaście i kolejnym dwadzieścia jeden. Czy jest jakiś sposób, jak to, jaki wzór na to dać? Holender. Um, nie mam pomysłu. Nie mam pomysłu, bo to na przykład ten wyraz, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, szósty wyraz wygląda w ten sposób. jeden plus dwa plus trzy plus cztery plus pięć plus sześć. To jest po prostu chyba suma, to się takim wyrażeniem, przy n zmierzającym do sześć. O, nie umiem tego zapisać. W każdym razie, e, jeżeli chcemy kolejne wyrazy ciągu, to dodajemy kolejne liczby, czyli kolejną liczbą w tym ciągu byłoby dwadzieścia osiem. Ok, z dwójką myślę, że nam pójdzie troszkę lepiej. E, wydaje mi się łatwiejsza od tej jedynki, bo na tą jedynkę niestety nie umiałem sobie wyobrazić, e, jak zapisać wzór. Natomiast tutaj już wydaje mi się coś łatwiejszego. Dobra, jedziemy. Dwójeczka, szóstka, dwunastka, dwudziestka. Ok, e, popatrzcie na te liczby. One zupełnie inaczej rosną niż tutaj. Tutaj na czwartym wyrażeniu mieliśmy dyszkę, a tutaj na czwartym wyrażeniu, na czwartym wyrazie dwadzieścia. One szybciej rosną, znacznie szybciej. Um, ja wypiszę sobie kwadraty tutaj. jeden, cztery, dziewięć, szesnaście. Bo wydaje mi się, że to jest ciąg związany z kwadratem. I jeżeli się przyjrzycie, to rzeczywiście tak jest. Bo zobaczcie, jeden, cztery, dziewięć, szesnaście. Ale tutaj musimy dodać jeden, tu musimy dodać dwa, tu musimy dodać trzy, tu musimy dodać cztery. Zobaczcie, jak to ładnie się spina. Czyli mamy na pewno n kwadrat plus n. Bo to jest pierwszy wyraz ciągu, drugi wyraz ciągu, trzeci wyraz ciągu, czwarty wyraz ciągu. jeden do kwadratu to jeden. Plus jeden to dwa. Dla dwójki. dwa do kwadratu cztery, plus dwa to sześć. Ok. Jaki byłby następny? dwadzieścia pięć plus pięć, czyli trzydzieści. Jaki byłby następny? trzydzieści sześć plus sześć, czterdzieści dwa. Kolejny to byłby czterdzieści dziewięć plus siedem, pięćdziesiąt sześć. I tak dalej. Myślę, że tyle wystarczy. Do następnego filmiku. Trzymajcie się.